Z Ewangelii świętego Jana.
Nazajutrz wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołano.
Błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie!
A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: Nie bój się, córo Syjonu, oto król twój przybywa, siedząc na oślęciu. Z początku jego uczniowie nie zrozumieli tego, ale gdy Jezus został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. A wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc:
Panie, chcemy ujrzeć Jezusa.
Filip poszedł i powiedział Andrzejowi, z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź.
Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku. I cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje.
Wtem rozległ się głos z nieba.
Już wsławiłem i jeszcze wsławię.
Stojący tłum to usłyszał i mówił.
Na to rzekł Jezus.
Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie.
Wydarzenia, o których jest mowa w tym fragmencie, opisują ostatnie dni przed męką. Opis tych kilku dni wraz z całym opisem ostatniej wieczerzy i męki zajmuje w Ewangelii świętego Jana bardzo wiele miejsca. Jest to bowiem prawie jedna trzecia całego tekstu Ewangelii. Świadczy to o znaczeniu, jakie święty Jan przypisywał tym chwilom. Mając na uwadze, że słowa te pisane były wiele lat po fakcie, można też powiedzieć, że świadczą one o dojrzewaniu pewnej refleksji i wizji dzieła Chrystusa, Jego misji. Wydobywając z dziejących się wydarzeń to, co najważniejsze. Jak zwykle Jan opisuje nam kontrowersje, jakie pojawiały się wokół działalności Jezusa. Tłum oczywiście zafascynowany jest jego postacią. Widać to nie tylko w opisie uroczystego wjazdu do Jerozolimy, ale także w poszukiwaniu go przez niektórych Greków, czyli pogan, którzy uznawali Boga Jahwe i oddawali mu pokłon. Ludzie skłonni byli iść za Jezusem, choć mamy też świadomość, że to naśladowanie Go było bardzo powierzchowne. Ten sam tłum, krzyczący na cześć Jezusa, za parę dni będzie występował przeciwko Niemu. Wyobrażenie miejsca. Scena dzieje się w Jerozolimie w czasie przygotowania do święta. Mamy zatem entuzjastyczny tłum uczniów, którzy nie pojmują tego, co się dzieje. Zrozumieją to dopiero po zmartwychwstaniu. Podobnie jak znaczenie wypędzenia ze świątyni opisane wcześniej w Ewangelii. Są też faryzeusze i uczeni w piśmie, którzy są niechętni Jezusowi, ale nie mają na razie siły, aby mu się przeciwstawić. Spróbujmy zobaczyć całą tę scenę oczyma naszej wyobraźni. Przyjrzyjmy się tym ludziom, ich zachowaniom, starając się wyciągnąć z tego jakiś nasz duchowy pożytek.
Prośba o owoc. Prośmy tutaj o to, co jest nam teraz najbardziej potrzebne. Jezus mówi o niełatwych rzeczach, takich jak obumieranie sobie, by przynieść owoc. Zachęca nas do korzystania ze światłości, w jakiej jesteśmy teraz. Prośmy o to, byśmy umieli wykorzystać wiedzę i zdroje łaski, jakie mamy do dyspozycji, abyśmy wydali obfity plon w naszym życiu. Punkt pierwszy. Wiwaty tłumu. W opisie tej sceny mamy niejako cztery podmioty. Widzimy więc wiwatujący tłum, mamy zdezorientowanych uczniów, którzy nie rozumieją tego, co się dzieje. Jest to zakryte przed ich oczyma. Mamy faryzeuszów, którzy przypatrują się temu, co się dzieje, ze zdziwieniem, ale też jakąś formą rezygnacji. Jest w końcu Jezus, który zgadza się na ten uroczysty wjazd do świętego miasta, aby spełnić zapowiedź Pisma. Spróbuję uczestniczyć w tym wydarzeniu. Spróbuję być jego częścią. Te grupy, które występują w tej scenie, opisują niewątpliwie różne typy reakcji, jakie i dzisiaj mogą występować pośród ludzi. Mogę zatem przyjrzeć się tym różnym sposobom odbierania działalności Jezusa przez ludzi mnie współczesnych. Mogę jednak popatrzeć na te grupy jak na próbę opisu pewnych postaw, jakie w każdym z nas występują. Także we mnie jest część mojej osoby, która entuzjastycznie, choć czasami zbyt emocjonalnie i ze słomianym zapałem idzie za Jezusem. Częścią mojego doświadczenia jest także faryzeuszowe przypatrywanie się z nieufnością temu, co Jezus chce i działa. Doświadczam też często tego, co opisuje ewangelista, że pewne sprawy rozumiem dopiero po czasie, z perspektywy, po przeżyciu pewnych doświadczeń, czasami po doświadczeniu cierpienia, po podjęciu krzyża. Postaram się przyjrzeć tym różnym wymiarom mojego życia. Co jest we mnie teraz dominujące? Jaka postawa jest mi najbliższa? Najczęściej się pojawia.
Punkt drugi. Życiodajne obumieranie. Kontemplując tę wypowiedź Jezusa, mamy do czynienia ze swego rodzaju paradoksem. Tak jak ziarno przynosi plon, obumierając wcześniej i dając życie czemuś nowemu, podobnie i człowiek, który skoncentrowany jest na zachowaniu życia, straci je, a jeśli potrafi je stracić dla Jezusa, wtedy je zachowa. Mamy więc paradoks. Po to, aby żyć, trzeba umierać. Pamiętać jednak należy, że nie jest to życie jakiekolwiek i jakiekolwiek obumieranie. Mamy bowiem do czynienia w naszym świecie wielokrotnie z obumieraniem, z brakiem życia, z zabijaniem. Ale nie jest to nic życiodajnego. Dzisiejszy świat pełen jest myślenia o śmierci, pełen jest uśmiercania, ale nie wynika z tego życie. Nie jest to bowiem tracenie życia dla Chrystusa. Jezus nie mówi o jakiejkolwiek śmierci. Paradoks ten oddaje ważną prawdę życia. Wskazuje, iż musimy zgodzić się na pewien proces, który polega na pozornym traceniu. Ten proces to zgoda na działanie w nas Jezusa. Jan Chrzciciel mówił o tym, iż Jezus musi wzrastać, a On musi się umniejszać. Jezus wskazuje na obraz ziarna pszenicy, które obumierając wydaje plon. Śmierć Jezusa i Jego pozorne unicestwienie wydało plon na życie. Cały czas pojawia się ta dynamika przejścia przez śmierć. Przejścia przez śmierć do życia. A jak ja reaguję na słowa Jezusa? Jakie wrażenia wywołują one we mnie? Jak ja doświadczam tego obumierania sobie? Punkt trzeci. Przyciąganie Jezusa. Słowa, które Jezus wypowiada, są bardzo ważne. A ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Mówią te słowa o znaczeniu krzyża. Krzyż staje się centralnym miejscem, do którego wszyscy będą zmierzali. Jezus na krzyżu, jako kapłan, przyciągnie wszystkich ludzi.
Wywyższenie Jezusa na krzyżu stanie się nie znakiem hańby, przekleństwa, ale będzie znakiem zbawienia. Jezus wypowiada jeszcze coś więcej. Mówi mianowicie o pociągnięciu do siebie wszystkich. Jest to słowo, które wyraża powszechną wolę zbawczą Boga. I nikt nie jest z niej wykluczony niejako a priori z góry. Każdemu łaska zbawienia jest ofiarowana. Wierzymy zatem, iż Bóg wykona ten swój plan zbawienia ludzkości. Słowa Jezusa tchną otuchą, iż On rzeczywiście ma moc przekonać do zbawienia wszystkich ludzi. Wiemy bowiem, iż nie dokonuje się ono wbrew woli człowieka, na przekór jego wolności. Możemy jednak wierzyć i spodziewać się, że Jezus zna klucz do naszego serca, do naszej wolności. Wie, jak przekonać nas do przyjęcia zbawienia. Jest to wszakże Jego misja. Przyszedł On bowiem po to, aby zbawić, nie aby potępić. Kontemplując tę scenę, mogę stanąć oczyma wyobraźni przed Jezusem na krzyżu, aby poczuć się przyciąganym przez Niego. On chce mnie zbawić. Chce mnie przyciągnąć do siebie. Jak ja reaguję na to przyciąganie Jezusa? Jakie odczucia ono we mnie budzi? Rozmowa końcowa. Stając przed Jezusem, na koniec mojej modlitwy, porozmawiam z Nim o trudnościach w obumieraniu sobie, o pragnieniu naśladowania Go, o pragnieniu bycia blisko krzyża, a jednocześnie o trudnościach w przyjęciu i przeżywaniu tego paradoksu.